Cześć, witam Was na lekcjach wokalnych Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Koprzywnicy. Jest to drugi odcinek. Dziś powiem Wam o trzech ważnych sprawach. O budowie naszego ciała, o oddechu i o ćwiczeniach. Nie będzie to wykład z biologii, ponieważ potrzebne nam są tylko podstawowe informacje. Polecam Wam podręcznik do nauki emisji głosu. Mówię i śpiewam świadomie Bogumiły Tarasiewicz. Jest tam bardzo dużo przydatnych informacji, dużo ilustracji i oczywiście kilka ćwiczeń, które możecie sobie wykonać w domu. Kiedy śpiewamy, pracuje nasze całe ciało. Na pewno każdy z Was słyszał takie hasła jak krtań, struny głosowe czy przepona. Zaczniemy sobie od krtani. Krtań znajduje się tu w gardle. Popatrzmy na rysunek.
Jest to złożony narząd, należy do górnych dróg oddechowych i właśnie tam znajdują się nasze struny głosowe.
Struny głosowe nazywane są również fałdami głosowymi i są dwie. Popatrzmy na rysunek.
Mamy tutaj struny głosowe. Na obrazku A możemy zobaczyć, jak wyglądają podczas fonacji, czyli podczas pracy, wydobywania dźwięku. A na obrazku B możemy zobaczyć, jak wyglądają podczas oddychania.
Zdrowe struny głosowe drgają równomiernie i pracują regularnie, na całej swojej długości. Są małe i delikatne, dlatego nie możemy głosu nadwyrężać. Trzeba nad nim odpowiednio pracować. A teraz przepona. Na pewno każdy z Was słyszał takie hasło jak oddychanie przeponą. Od razu powiem, że nie jest to magiczne trzecie płuco. Nie oddychamy przeponą, tylko przy użyciu przepony. Przepona jest mięśniem oddzielającym klatkę piersiową od jamy brzusznej. Popatrzmy na rysunek.
Łączy się z mostkiem, żebrami i kręgami lędźwiowymi, czyli z przodu, z boku i z tyłu. Ćwiczeniami możemy wpływać na lepszą pracę mięśni oddechowych i wyrabiać sobie dobre nawyki, które pomogą nam zrozumieć, czym jest podparcie przeponowe. Kiedy śpiewamy, nie chcemy oddychać płytko, tylko chcemy mieć konkretny dźwięk. Przepona u każdego z nas ma swoją regularną pracę. Ona chodzi góra, dół i nie jest przyzwyczajona do tego, że kiedy śpiewamy i bierzemy sobie nieregularne wdechy i wydechy, bo tu chcemy zaśpiewać krócej, tu chcemy zaśpiewać dłużej, tu chcemy zaśpiewać troszkę lżej, tu mocniej. I ona nie jest przyzwyczajona do tego, że bierzemy takie nieregularne wdechy i wydechy. Kiedy zaczynasz śpiewać, to ty dyktujesz jej warunki, jak ona ma pracować. No i tu pojawia się mała walka, bo ona nie jest do tego przygotowana, przyzwyczajona. I właśnie to musimy sobie wypracować tymi ćwiczeniami. Jeśli uda ci się kontrolować przeponę, to uda ci się kontrolować przepływ powietrza, czyli wdech i wydech. Można wtedy na przykład podczas śpiewania wziąć szybki wdech i mieć długi wydech. Jeśli chodzi o ćwiczenia, to nic nie przychodzi szybko i łatwo. To jest oczywiste. Trzeba być cierpliwym, ćwiczyć regularnie i często. Lepiej jest ćwiczyć troszkę krócej, a często, niż długo i na przykład raz w tygodniu. Jeśli będziesz ćwiczyć tylko powiedzmy cztery godziny i to w sobotę, bo akurat w sobotę ci pasuje, niestety, ale to da bardzo małe efekty albo efekty, których naprawdę nie zauważysz. Jeśli zdecydujesz już, że chcesz ćwiczyć, to musisz upewnić się, że masz luźną postawę. Że ta część szyi, twoje barki, kark, plecy są luźne. Masz luźną postawę. Żuchwa, policzki, czoło to również musisz mieć rozluźnione, zrelaksowane, bez żadnego napięcia, bez sztucznych jakichś napięć, bo ty e, nagle sobie pomyślałeś, że zaczynasz śpiewać, to musisz wykonać bardzo dużą jakąś pracę. Nie, to ma być wszystko na luzie, to ma być przedłużenie tych wszystkich czynności, które do tej pory wykonujesz i ma sprawiać ci e, taką samą łatwość jak mówienie, jak chodzenie, oddychanie.
Jeśli czujesz, że masz jakieś napięcie, czy w plecach, na karku, w barkach, na twarzy, w mięśniach twarzy, to po prostu trzeba się go pozbyć. Polecam rozgrzewkę, taką jaką mamy na przykład na W F-ie. Przykłady takich ćwiczeń rozluźniających znajdziecie w pierwszym odcinku, dlatego zapraszam, e, abyście cofnęli się do niego i zobaczyli sobie jeszcze raz, jak takie ćwiczenia wyglądają. Kiedy śpiewacie, ważne jest, aby się nie garbić. Jeśli macie wyprostowaną postawę, to jest duża szansa na to, że ta przepona będzie działać w sposób prawidłowy. Prawidłowe oddychanie to połowa sukcesu. Dlatego teraz zrobimy sobie ćwiczenia oddechowe. Na początek spróbujemy sobie wziąć ten prawidłowy oddech, czyli ten oddech przeponowy. Wiem, że może być trudno, ale tu może pomóc nam nasza wyobraźnia. Wyobraźmy sobie, że mamy tutaj takie koło ratunkowe w okolicy e, dolnych partii brzucha, tu gdzie kończą nam się żebra. Mamy koło ratunkowe i chcemy pompować w nie powietrze. Drugi sposób jest to mm, wyobrażenie sobie, że nasze płuca to są dwa baloniki i kiedy bierzemy wdech, to powietrze omija te baloniki i trafia w dolną część naszego brzucha. Spróbujmy sobie zatem wziąć taki oddech. Zobaczcie. Rozszerzyły mi się tutaj żebra i bok brzucha, tył, na całej szerokości pojawiło się powietrze. Z przodu, z tyłu, z boku. Bierzemy zawsze powietrze nosem i wydychamy na S. Próbujemy sobie wziąć to powietrze w te dolne partie, tak jakbyśmy chcieli napompować to nasze koło ratunkowe albo po prostu wpuścić to powietrze tu w dół brzucha. Zobaczmy jeszcze raz. Ok. Wiem, że nie jest to łatwe, ale każdy sam sobie musi znaleźć to miejsce, kiedy to powietrze trafia w te dolne partie, kiedy brzuch nam się tutaj troszkę rozszerza.
Wtedy mamy więcej przestrzeni na to, aby pobrać powietrze i wtedy ten oddech jest głębszy. Uwaga, nie jest to proste, więc możecie sobie to robić na przykład przed lusterkiem. Co bym chciała, żebyście sobie zobaczyli? Otóż, jeśli bierzemy wdech, nie mogą nam się unosić barki i nie może się unosić tutaj górna y, część naszej klatki. Jeśli bierzemy oddech taki, oznacza to, że to jest oddech y, nie ten, którego szukamy. Szukamy oddechu takiego, przy którym poruszą nam się dolne partie. Zobaczcie. Nie ruszają się barki, tylko ruszają się dolne partie brzucha. To jest ten prawidłowy oddech. Pooddychajcie sobie w taki sposób przed lusterkiem, zaobserwujcie swoje ciało i wtedy stwierdzicie, czy to jest oddech prawidłowy, czy nie. Teraz czas na kolejne ćwiczenie. W tym ćwiczeniu spróbujemy sobie zrobić ruch przepony na równomierne wydychanie powietrza na literce F. Tak jakbyśmy dmuchali świeczki na torcie. Zobaczcie. Brzuch w tych dolnych partiach mi się rusza i tak powinien się ruszać u Was. Jeśli się nie rusza, to spróbujcie jeszcze raz. Spróbujcie wziąć oddech w taki sposób, w jaki mówiłam przed tym ćwiczeniem i spróbujmy poruszyć tę partię. Na literce F. To jest ten oddech przeponowy. Teraz będzie kolejne ćwiczenie. Na literce S będziemy powtarzać krótki rytm. Posłuchajcie. Potem możecie przejść już do kolejnych ćwiczeń.